Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Trzymam w dłoni szkaplerz świętego Michała Archanioła. Drugi najpopularniejszy szkaplerz po szkaplerzu Matki Bożej z góry Karmel. Można go zastąpić srebrnym medalikiem szkaplerznym, większym albo mniejszym. Szkaplerze mogą nosić również dzieci, pod warunkiem, że podejmują modlitwę do świętego Michała Archanioła. Te szkaplerze można nabyć w redakcji czasopisma Któż jak Bóg. Wystarczy zadzwonić albo przysłać maila. Zachęcamy Was do noszenia oznak kultu religijnego, po to, abyśmy przez szkaplerz byli poddani jakiejś szczególnej opiece świętego Michała Archanioła, to w pierwszej kolejności, a po drugie, abyśmy umieli przyznawać się do wiary, którą mamy w sercu. Szkaplerz powinien być nałożony przez kapłana i wtedy zyskuje tą szczególną moc wewnętrzną. Jeśli nie ma takiego kapłana w twojej okolicy, możemy nałożyć go zastępczo na którąś z osób, a potem zostanie on wysłany do ciebie już jako nałożony na twoją szyję. Z obowiązkiem noszenia szkaplerza wiąże się codzienna modlitwa do świętego Michała Archanioła, Leona trzynastego. Jeśli masz pytania, zadzwoń. Wszystko wyjaśnimy. Jeśli święty Michał cię zaprasza, noś jego szkaplerz. Warto. To bardzo ważna pomoc duchowa. To jedno z sakramentaliów. Któż jak Bóg?